Hej wszystkim! Dzisiaj mamy odcinek po całkiem długiej przerwie z racji na takie bardziej prywatne tematy, ale mm, dzisiaj będziemy troszeczkę gadać o haulu zakupowym z giełdy w Warszawie. E, więc tutaj są wszystkie moje rzeczy. Już e, pokazałam na TikToku, co tam jeszcze się znajdowało ciekawego. Tam było więcej o wiele tych przedmiotów, mm, ale to kwestia tego, że nie wszystko było dla mnie. Te za to rzeczy wszystkie są dla mnie. Myślę, że możemy zacząć na spokojnie od roślinek, ponieważ chciałabym je na szybko ogarnąć. Tutaj mamy fajną roślinkę podobną do drzewka szczęścia. E, fajne ma te fioletowe łodyżki i bardzo ładne listki. Jeden kawałek się o, ułamał, więc ja go potem odrąbię i zrobię sadzonkę, ale póki co chcę go trochę nawilżyć, bo dzisiaj było bardzo, bardzo gorąco i duszno, więc no, dla roślinki nie będzie to najlepsze. Włożymy sobie go tutaj, żeby woda nie wyciekała. Chwila, ja to sobie podniosę. Tak solidnie za pierwszym razem się podleję i będzie się wchłonie. I mamy też drugą roślinkę. Był taki mega uroczy starszy pan i on wystawiał się z kaktusami. Ja tego kaktusa kupiłam za trzy złote. Kaktus nieco gorzej zniósł wyprawę do domu, bo jest taki nieco giętki. Też go raz dobrze podlać. Jeszcze trochę może tak po górze. I z roślinek to będzie wszystko. Tylko te dwie. I teraz z ciekawszych rzeczy. No oczywiście ym, rzuca się pajączek i dwa gatunki mróweczek, w tym e, poczwarki. E, mam tu też takiego pająka, którego myślałam, że kupuję dla siebie, no ale jednak po radach i takich słowach na Discordzie, swoją drogą zapraszam na Discorda, link w opisie. No, stwierdziłam, że jednak wolę go oddać Adrianowi, ponieważ no, nie będzie to najlepszy pająk dla mnie na początek. Mm, z racji na jad, szybkość, to, że żyje na drzewach, jest szybki, skoczny, więc jego sobie odpuszczamy. Ja nie będę go ogarniać. Adrian sobie go... Jezu, ale ten fokus szaleje. Adrian sobie go ogarnie. No i zastanawiam się teraz, czy zacząć od pająka, czy od mrówek, czy od poczwarek. Ale chyba pójdziemy na łatwiznę i weźmiemy sobie poczwarki. Są to poczwarki Crematogaster scutellaris. Dostałam je od znajomego, z którym dzisiaj się widzieliśmy na giełdzie. Także pozdrawiam i dosypiemy je sobie do kolonii. Moja kolonia ostatnio niestety zmarniała. Są na szczęście jajeczka. Tutaj, o, powinno być widać. Więc ja sobie to teraz tak na szybciutko przeniosę. Nogę karaczana tutaj jest gratis. Chociaż mamy na wierzchu pierwszą jakąś larwę.
Nie chcę tego przesypywać, bo niektóre się mogły przyczepić. Chociaż może. Kurde, spróbujmy. O! Więc poszło wszystko. No i dobra. Mamy tutaj, o! To powinno dać trochę boosta, więc mam nadzieję, że kolonia odżyje. O, się wkurzyły na tę nogę karaczańską. W razie czego odsyłam na TikToka, link również będzie w opisie, tam częściej jestem, więc w razie czego wszystkie update'y będą tam. Ale się wkurzyły te Scutellarius na te poczwarki. O, no widzicie, już sobie przenoszą. Teraz wiecie co, poszłabym z maniczką. Oczywiście manika jest od Remigiusza, od Mrówsona. No patrzcie, ten fokus nie chce się złapać. I co ciekawe, wiecie co wam powiem? Ja ją kupiłam z tymi kilkoma jajeczkami, a ona w podróży do domu zdążyła zrobić cały pakiet jajec. Nie wiem w ogóle, pierwszy raz się z czymś takim spotykam. O, pod tym kątem już tak coś tam lepiej widać. No nie bardzo mi się ten fokus chce współpracować. Spróbuję jakoś może... Hmm. O, pod tym kątem widać tutaj. No jest tego całkiem sporo, więc dzisiaj sobie ją z tego po prostu nakarmimy. E, I tyle. Nie będziemy więcej ruszali. Dobra, mam mini karaczanka. Otwieramy maniczkę. Ja to muszę sobie jakoś sprawnie przytrzymać, kurde. O, karaczanek. I zamykamy babę. Teraz zobaczymy, czy coś ruszy. O, coś wyczuła. O, chowa się. Wiem, że powinnam jej przegródkę zrobić, więc wykombinuję jej po prostu dłuższą szklaną probówkę i wciśniemy jej kawałek koreczka, żeby czuła się spokojniejsza. No ale dobra. Um, tyle z Maniki. Teraz Manikę będzie trzeba często karmić. Na szczęście ja robię live teraz dwa dni w ciągu tygodnia, więc na spokojnie jej to wystarczy. E, też zachęcam ogólnie na TikToku live około dwudziestej, a dziewiętnastej, różnie tak w godzinach wieczornych. E, także w poniedziałki i piątki zapraszam serdecznie. W razie co na Discordzie można sobie odebrać rolę, która daje Wam powiadomienia zawsze jak jest live'ik. Także i tu, i tu, tu, i tu, i tu. <laughs> Zapraszam. Patrzcie, już sobie wcina Franca. Dobra, zostawmy ją w spokoju. Teraz mam ogólnie niewiadomą. Mam tutaj Camponotus mutilarius, przepiękną kolonię od tego przyjaciela, z którym dzisiaj się również widzieliśmy na giełdzie. Pozdrawiam Quetla. Um, no i nie mam pojęcia na dobrą sprawę, co z nimi zrobić. Jest to gatunek całkiem bardzo wybredny. No, lubią bardzo wilgoć, to na pewno.
Nie mam pojęcia. Trzymać w probówce, dać arenę. No arenę na pewno się by przydało im dać, no bo to jednak są mrówki, które całkiem mocno kwaszą i potrafią sobie zagazować się w probówce po prostu. Um, myślę, że na początek damy im karaczana. Um, jeżeli chodzi o arenę, to myślę, że jutro na live będę się z tym bawić. Jakby ktoś byłby ciekawy, to po raz <laughs> kolejny zapraszam jutro na live'a. To jest jutro, to znaczy poniedziałek, drugiego czerwca. Ale będzie link do wszystkiego. Ej, czy to są jajka, czy mi się wydaje? Chwila, chwila. Mm. Chyba mi się wydawało. Ten fokus mi ciągle lata tak dziwnie. Nie, chyba mi się wydawało. No ale dobra, im też damy karaczanka. Mamy karaczanka, też takiego mniejszego na początek, na oswojenie się z tematem. Jezu, Kłetlu, czemu zatkałeś to wacikiem? <laughs> Zawsze jestem pod wrażeniem, jak one czyste próbóweczki mają. Dobra. O, zobaczmy, co tu się wydarzy. Upcham. Tak. O, patrzcie. Kurde, o, w tę stronę będzie chyba najlepiej. No, coś tam się interesują. Pewnie coś pos- poszperają i mam nadzieję... A, patrzcie, jest! Tutaj na środku robotnicy trzyma pakiecik jajek. Dobra, to jest bardzo fajny znak. Znaczy, bywa różnie z nimi. Ale dobra. Ehm, nakarmione mamy. O, patrzcie, jak ją dziabią. Uwielbiam je. Dobra, lecimy z nimi. Tutaj mamy też królową. Swoją drogą. Odkładamy i to. Ja się tutaj, pozwólcie, przybliżę. Powinno być ok. Ja już go otwierałam. Ja jestem bardzo niepewna do pająków. To jest mój pierwszy pająk. Jakiekolwiek błędy popełnię, proszę mi o nich powiedzcie, e, ponieważ e, przyjmuję krytykę na klatę. Wiem, że to jest po prostu potulny, słodki pajączek. Ale mimo wszystko wolę jednak uważać, no bo jest to... Kurde, pająk. Dobra. Zróbmy tak. <laughs> Kurde, stresuję się. Pierwszy raz będę coś sama robić. Wiem, że to będzie bardzo... Mm... A zresztą zobaczycie, co chcę zrobić. Przykryję sobie, żeby mi nie uciekł. Czemu się tak patrzysz? Dobrze robię? Myślisz, myślisz, że...
Na jedną stronę tylko.
Dobra, zrobię tak, żeby nie uciekł.
No to tak.
I tutaj troszeczkę popsiukać. Wystarczy? Adrian?
Tak.
Wystarczy na pewno?
Na pewno.
Dobra, jeszcze raz dla pewności. Dobra. Pająk niebezpiecznie się zbliżył do tej krawędzi, <laughs> a ja chciałam go nakarmić. Dobra, wyjmuję karaczana. Na razie nie będę zmieniać mu wystroju. Mam kupiony torf na giełdzie. Całą piękną kostkę, ale myślę, że ogarnę to dopiero po jakimś czasie. A, welinkę możemy wyjąć. Teraz karaczan. E, Remigiusz powiedział mi, że mogę go dużymi, dorosłymi karaczanami karmić. Oczywiście Remek od Mrówsona, tak? Mam pajączkę od Mrówsona. Do Mrówsona macie link w opisie. Udało mi się złapać karaczana po długiej walce. Eee, dobra. Pająk siedzi. Go. Boję się. <laughs> I zobaczymy, co zrobi pająk. O. O! Szybko poszło. Grzeczny pajączek. Fajnie. No, przepiękny. To jest po prostu mój wymarzony pajączek. Z tego co wiem, mówi się na niego kędzior. Nazwy pełnej nie pamiętam, no ale skrót na, na tym jest. O, patrzcie się, będzie przechadzać. Ciekawa jestem, czy to kobieta. Bardzo bym chciała, żeby to była babeczka. Um, no ale no. Um, cieszę się, po tej giełdzie było naprawdę super. Poznaliśmy dwóch nowych znajomych z Discorda. Oczywiście możecie ich spotkać na Discordzie. Od razu lepiej. Ale no, na giełdzie było naprawdę przyjemnie, było strasznie gorąco, ale jakoś daliśmy radę. Spotkaliśmy się z Remigiuszem od Mrówsona. Um, wręczyliśmy e, mały podarunek z okazji urodzin, także jeszcze raz wszystkiego najlepszego. I posiedzieliśmy sobie na dworze. <laughs> Śmiesznie było, e, ale to tam o szczegóły możecie pytać na Discordzie. Um, także co, ja zostawiam Was już z tym pięknym kadrem z pajączkiem, z kędziorkiem, który sobie coś tam lepi na ziemi. <laughs> W razie jakby mu karaczan chyba chciał uciec, nie wiem, nie znam się. <laughs> E, ale tak, cieszę się bardzo. Na następnej giełdzie siódmego września również możecie mnie spotkać. Oczywiście teraz to było tak, nikt nie wiedział i tak dalej, ale siódmego września w Warszawie też będę, więc w razie co spoko, możemy się spotkać. A ja nie przedłużając kończę. Oczywiście zachęcam do wejścia na Discorda, obserwowania mnie na TikToku, tutaj na YouTubie, subskrypcję strzelić, łapeczkę w górę i komentarz. I widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!